Żenada. Na cholerę mam to nosić.
To bardzo ważna ceremonia, Vicky. Nie wpuszczą nas tam w niechlujnych ubraniach.
<laughs> Niechlujnych. Cholera.
Tu jest małe zgięcie.
I kto je zobaczy?
Zauważą.
Kurwa. Lepiej.
Perfekcja.
Więc, jak wyglądam?
Budzisz grozę. Dobrze. Mamy 15 minut. Pójdę się przebrać.
Mam nadzieję, że założysz coś równie durnego.
Tak.
Nie mogę się doczekać. Glam! Minęło z 20 minut, zgubiłeś się czy co?
Obawiam się małego ścisku w aucie.
<laughs> O chuj! O, co za żałosne wdzianko sobie wybrałeś. Aż tak chciałeś przebrać się za babę, co?
Pamiętaj, nie zaciągaj hamulca. Żona nie lubi, jak jadę na ręcznym. <laughs> Wiktoria, to moja siostra Lidia. Mówiłem, że przyjdzie. Lidia to moja żona, Wiktoria.
Zauważyłam.
<laughs>
Do samochodu. Kierowca czeka.
Naprawdę nie lubię siedzieć z tyłu. Mogę się przesiąść?
Nie.
O, a dlaczego? Tam, skąd ja pochodzę, tylko kierowcy i ochrona siedzą z przodu. Uważam, że można ją zaliczyć do...
Nie będziesz tu niczego liczyć.
Mam dużo do liczenia. Spodziewam się 90% spadku.
Glam, czy będzie w tym coś dla nas?
Nie sądzę.
Więc na chuj przechodzimy przez tą żałosną procedurkę.
Formalności. Głowy rodziny powinny być obecne.
Ha, głowy rodziny.
Wola i testament podpisany 30 stycznia tego roku. Przeczytam słowo w słowo. Ja, Gustaw Schwagenwagens,
Sorki, sorki. Kontynuuj.
dla mojej zaciekłej i umyślnej córki Lidii przekazuję wymienione dobra. <clears throat> Następna strona. Rezydencję złożoną z 32 hektarów, dwie posiadłości na ulicy Scholt, 4 Rolls-Royce'y tego samego roku produkcji, 98, dwa Mercedesy McLaren, kolekcja obrazów wartych 2 miliony dolarów, złota biżuteria warta 4 miliony dolarów, jak i również 89% udziałów w mojej firmie.
Huh?
Jezu Chryste.
Dla mojego siostrzeńca.
A co z jachtem Caroline?
Przepraszam, nie ma tu nic o jachcie.
Ty tępy półgłówku! Nie potrafisz nawet przygotować dokumentu! Chcę niezwłocznej odpowiedzi na pytania o jacht Caroline! Daję wam 3 dni!
Oczywiście, pani Lidio, wszystko przejrzymy.
Cholerny jacht. Tę babkę przecież stać na Titanic.
Następnie dla mojego siostrzeńca Walena zostawiam moje zegarki.
No cóż, kto by się spodziewał? Zero niespodzianek.
Sebastianie.
Co?
Dla mojego syna Sebastiana zostawiam pudło numer 37.
Tak! Otwórz je! Klucze do jachtu muszą tam być.
Jeśli jest tam coś o moim jachcie, wyssę to z ciebie w sądzie i wiesz o tym!
Bardzo lubisz ssać, co?
Podpis tutaj proszę.
Cieszę się, że nie walczyła z nami o jacht. Wyobrażasz sobie? Ta idiotka odziedziczyła miliony, jej dalej mało. Gdzie ona niby zmieści jacht?
No, tak to czasem bywa.
Hej, Glam. Co tam jest, hm? Patrzyłeś?
Nie i nie zamierzam.
Ale ja chcę wiedzieć. Otwórz je w końcu.
Dobrze.
Glam? Glam, co tam jest? Glam. Co tam jest do cholery? Glam? Glam.